Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj wraz z moim kolegą znowu będziemy testowali gry. Tym razem najlepsze podróby Fortnite'a w Roblox.
Tak, ja jestem kolegą.
Tak. I
Co jest tutaj też da się zabijać. <laughs>
super lobby. I testujemy najlepsze podróby Fortnite'a.
Super gra.
Dobra, chodź na to 1 na 1, szybko ocenka.
Chuj, idę. Idę na dół.
Chodź, szybko ocenka 1 na 1 pykniemy.
Ale dobry, dobry Fortnite to nie tak. Powinno się tutaj grę wybierać, ale...
Ej, bez kitu, bo my mieliśmy zlecieć na tej latawcu tym.
Dobre. Nie wiem, jak chcesz.
Bo ja bez tego latawca zleciałem i nie umarłem. To widzę, że jest bardzo duży realizm. Gdzie ty jesteś?
No muszę heada.
Ale gdzie ty jesteś?
Ja strzelam się z jakimś... Znaczy strzelam jakiegoś typa.
No ja też jakiegoś typa...
Snajpy. O, co jest?
Ja też...
Da się...
Ej, bo mnie ktoś zabudował!
Co jest? Jestem... A nie, nie mogę się.
A ja mogę budować.
Ej, co jest? Ej, jak się tu budować?
No ja buduję jakiegoś typa.
O! Ej, ja kiedyś byłem dobry. O, dobra, robię to.
Tylko tutaj się chyba tylko klika, wiesz? Ja tu robię dom klasyczny, szybko. Tylko nie wiem, jak wyjść z budowania. No, ja chcę bronię. Jest jeden problem, ja nie umiem wyjść z budowania, wiesz, i właśnie umarłem. Dobra, dawaj 1 na 1.
Ale ja robię tutaj typa.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, ja tutaj robię typa tak.
Ale gdzie robisz typa?
Dobra, idę. Idę na środek, no. Na środku 1v1. O!
<laughs> Bambik. Zrobiłem ci plecy.
Ale frajerem jesteś. Idę cię zabić.
No to chodź.
Gdzie ty jesteś?
Chodź.
Ale gówniane jest to, że tak wybija strasznie.
Dobra, jest. Uciekłem.
Shit.
Uciekłem, bo ja wchodzę do jakiejś dziury. Ej, jakiś typ tam jest, ja go zesnajpię. Headshot, tak jest, pewny headshot. Kolejny typ, kolejny headshot. Grało się w Rivalsy. A jeszcze ty. I kolejny headshot.
No ja pierdzie... Dobra, wychodzimy. Ocena gry.
Ja daję całe 1.
Nie, ja daję 5. Bo tutaj dużo ludzi gra. Nie jest złe.
Nie no, żartuję, dam 3. W drugiej grze wygląda naprawdę ładnie. Wygląda ładnie. Tylko jak ja mam grać tutaj z tobą?
Ej, co jest?
Jak ja mam tutaj grać z tobą?
Trzeba się dodać, czekaj. Ja cię dodam, ja cię dodam.
Dobra, dobra.
Kapitan Laczek.
Ty! Ty, ale nie, to zasługuje.
Jesteś?
Jestem.
Jesteś u mnie w teamie?
Ta, stary, mam.
B. Baksy mam.
Dobra.
O, mogę sobie baksy kupić.
Czemu ty jesteś taki czarny? Czemu ty jesteś taki cały czarny?
<laughs> Ty jesteś u mnie dziewczyną.
Ale serio, ale serio.
Ja wiem, ja u mnie też jestem cały czarny.
No bo ja się też. Dobra, gramy.
Play?
O!
Jezu, ja już jestem. Czemu ten bus tak...
Space!
Co to było?
Kliknij, ja nie wiem, czemu on tak zapierdziela. Co to jest?
Ej, bo ja nie mogę kontrolować tej lotni.
Na burgery, ja idę na burgery.
Ale jestem na morzu, jestem za mapą.
No jak? To kliknij play.
Tak mi... Ale <laughs> wyrzuciło mnie! Umieram!
A, ja też nie żyję! Też nie żyję!
No, ja spadam do mapy. Ej!
Dobra, jeszcze raz.
Ej, chodzę po morzu.
Jeszcze raz.
Chodzę po morzu, nic nie mogę zrobić.
Play.
A nie mogę wyjść z gry. Respawn? Umarłem, dobra. Ale mam mało FPS.
Mam typa! Zabijam go! On jest AFK.
A bo my gramy już, dobra. Ja wyskakuję na Muniches.
Ja jestem na jakiejś wieży obserwacyjnej.
Tu jest skrzynka.
O, nie, nie, nie! Idź na wieżę obserwacyjną obok. Jestem.
A tam było dwóch typów, ja muszę stamtąd iść. Czy jest jakieś domki są?
O, jest, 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 jest.
Ty, a to jest naprawdę dobra gra.
Mam pistola. No jak na Roblox. O, wow, kurwa, obrażenie.
Jak na Robloxa jest dobra. Nie, pomijając fakt, że Fortnite jest darmowy.
A gdzie ty jesteś?
No ale no.
No tak, no tak.
<laughs>
A gdzie ty jesteś? Laczko, Laczko, gdzie ty?
Ja jestem na jakichś domkach. Na Peaceful Road. Piję dwie potki i jestem na boisku od koszykówki i tu widzę kolejną skrzynkę. Yo! Ale nie licząc tego, że Fortnite jest darmowy.
Dobra, idę do ciebie.
Gdyby Fortnite był płatny, to myślę, że to mógłby być dobry odzwierciedlik Fortnite'a. Masz tu od razu potki na boisko od koszykówki.
Odzwierciedlik. Jestem za tobą.
Okej. Ja chcę wyrzucić tą broń, jak mam ją wyrzucić? Ej, dobra, nawet działa wyrzucanie broni. Ej, mogę sobie bronię przekładać. Dobra, ta gra jednak nie jest taka zła.
Ej, można, właśnie, bo można tutaj budować, ale skąd mam materiały wziąć?
No, musisz se sam wyteleportować.
A nie, mam 500 drewna. O, mogę niszczyć drzewo zwykłe.
O, to mamy teraz tą...
Okej, dobra.
Ej, dobra.
Robimy moje skille w Fortnite.
Ja mam...
Laczko, nagrywaj to.
Jezu, dobrze, dobrze.
Robimy skille w Fortnite.
Naprawdę ci powiem?
I da się to edytować? Nie.
To top 10 respect moment it YouTube history.
No, respekt.
Ej, chodź, tam jest broken bar. Ny. Chodź, skrzynk, nie.
Dobra, musimy kogoś zabić.
Rel, chodź, idziemy.
Musimy kogoś zabić. I skrzyneczki. Ile skrzynek? Ej, będziemy mieli jakieś legendarne bronie.
Ej, bez kitu, ja poluję teraz na jakąś legendę.
Ej, co jest?
Ile to jest skrzynek?
Ej, co jest? Nic nie dostałem.
Ej, co jest?
Nic.
O, ej, jakaś dobra broń. Dobra, dwie poty muszę.
Dobra, ta gra. Ta gra naprawdę jest dobra. Chodź kogoś zabić na szybkiego.
Ta gra zasługuje, myślę, na dużą ocenkę.
Dobra, chodź kogoś szybkiego zabijemy. Tam jest jakiś typ na Munchishen Mills.
Gdzie? Ej, jest tutaj jakiś typ, mam typa.
Gdzie?
A nie, to kapitan Laczek.
Dobra. Na port?
To byś ty.
Nie. Chodzić. Tam są! Na most! W sensie tam, obok mostu biegli.
Gdzie?
Jest, pod mostem są. 43, 15.
Dobra, buduję.
Zabity.
Buduję się do nich.
Ej, zabiłem. Zabiliśmy dwóch. Tam jest kolejny.
Buduję się do nich, ej.
Ej, trzech tutaj leży typów. Ale to był...
Ej, uważaj, uważaj, uważaj. No kurde, ale łowy.
Ale ja ich porobiłem.
Udane łowy. Ej, ale weź ich bronię, weź ich bronię.
Ej, bez kitu, one są takie OP. Ja chcę to tylko.
Ej.
Dobra, ja jestem z siebie dumny. Zabiłem jakiegoś dwóch typów.
Ej, dobra, ja mam broń o nazwie Longshot.
Ej, plecy! Mordo, wyjazd. Ej, bije mnie! Oła! Mordo.
Idę, idę, idę. Ej, ja go z drugiej strony zrobię.
Tu. Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
No nie da się.
Właśnie.
Gdzie on zniknął? No nie. Jest!
Jest, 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 jest.
No nie no, co my nie możemy jakiegoś... Jest, dobra, ale ja leżę prawie. <gasps>
Ej, jakie bronie!
Jak ja jestem jakiś...
Dobra.
Dobra.
14 typa.
Dobra, teraz.
Trzeba jednego jeszcze znaleźć.
Jest tu! A nie, to ty. No to ty niki nie widać. W sensie widać, ale nie widać.
Dobra, buduję się.
Dobra.
Ej, robię most.
Gdzie? Leci!
A... Gdzie?
No tu.
Gdzie?
No tu.
Aha.
Chyba zleciał, wiesz?
Gdzie?
No tam! O, jest! Widzisz?
Nie.
No to chodź tu! Buduje się tam, za mapę.
O!
O, zabiję go.
Ej, dobra. Ej, dobra, ostatnia rzecz, jaką robimy, wypadamy z mapy.
Heada mu dałem.
Proszę.
A ja chyba mu heada dałem, wiesz? Nie, jednak nie.
Chodź tutaj. Laczko, chodź tutaj do mnie.
Ta, zabiłem go, jestem teraz taki poczuty. A ja to byłem na początku gry. Ała.
No. Kurde. Dobra. Ocenka, ocenka. Ej, no zostaw mnie! Ocenka gry.
7. Nie, no nie. Dużo. 8?
<laughs> Dużo. Ja bym dał 6 na 7.
Nie, na 10, na 10.
Dałbym
Jak ty kucnąłeś?
8. 8, 8, 8, 8, 8,5. Dobra.
Ja też daję 8.
Czekaj. Dobra, widzowie, jesteśmy w kolejnej gierce. I ona też wygląda dobrze. Gdzie są? Jak się do... Ej, dobra, widzę tu coś. I do to official lobby.
No dołącz, mordo.
Jak? O, dobra, to jest...
Kurna, podpocinałeś nagrywanie.
Ej, join party!
O, proszę.
A, jestem jednak Sigmą.
No właśnie, dobra. Robimy playa.
Battle Royale czy Legacy?
Ej, co to jest? Ej, właśnie.
Battle Royale, ja bym poszedł.
Tutaj piszę Full Island, One Life, Win it at all. Dobra, Battle Royale.
Yeah, of course. Dobra, ej, ej, to jest też dobry kandydat.
To może być nawet lepsze.
Chyba po prostu wybraliśmy na początku sobą grę. Takie przeczucie mam. Wiesz?
No.
No, ale trudno.
Ready up.
Nie ma mnie. O, jest ready up, tak?
Not ready. Ej, co to jest?
Ready?
Nie, czek.
No i bany za to dostają.
No właśnie, bo to jest kradzież.
Tak.
No.
Dobra. Jak mam tu gdzieś tu, jak mam gdzieś cię tu zaprosić?
No ja cię zapraszam, wejdź w tego plusa, który jest nad tym A i invites.
Dobra, już, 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 wiem, już.
No.
Dobra, widzowie, jesteśmy w trzeciej gierce ostatniej. Ja klikam play, klikam Battle Royale.
Nie, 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 nie.
Za późno.
Legacy spróbujemy.
Za późno, Battle Royale klikaj.
No.
I nie klikaj tego red...
A
Nie dawaj ready.
ja już wszedłem w Legacy, wiesz o tym. No, dobra.
<laughs>
Jesteśmy znowu osobno. No, Laczek. Dobra, czekaj. Bądź w tym Battle Royale, ja do ciebie dołączę, czekaj.
I tylko nie klikam ready up. Nie, ja mogę cię tu zaprosić.
Już czekaj.
Pa, inwajtuję ciebie, inwajtuję ciebie. I musisz tam wejść w invites i tam kliknąć.
Ja wiem.
Dołącz.
Nie, nie ma żadnych invitesów.
To jeszcze raz.
Ja cię spróbuję. O, mam join party, jest dobrze.
Już, wrzucałem cię. Dobra, ready up?
Ready up.
Ready.
A, czekaj, czekaj, czekaj. Ready up.
Dobra, minuta, tak?
Jest 3 na 50 osób.
Tak.
3 na 50 osób, trochę sobie poczekamy.
<laughs> Ale właśnie widzę, widzicie, jakie jest ciężkie życie osoby prowadzącej super kanał na YouTubie, która zarabia miliony dziennie? Ja nie wiem, bo tego nie robię.
Ale to ładnie.
Ale tak.
Ale ładnie to powiedziałeś bardzo. Dobra, chodźmy po prostu do tego normalnego Legacy, a nie Battle Royale, co?
A tylko 30 sekund zostało.
Ale tam gra z 20 osób na tym Legacy. A tutaj będą 3, no ale dobra, zobaczymy.
Zobaczymy na początku Legacy i potem zobaczymy to drugie.
Tururum, rum. Ej, wiesz, że umiem tańczyć?
A ej, ja też jestem. A umiesz zrobić takie coś?
Ej, a tutaj w ogóle jest sklep?
Tak, był na początku.
Sprawdzałeś? Dobra. Dobra, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gramy 2 na 1, jak się z tym czujesz? Na wielkiej mapie.
Sigma.
Nagrajmy kiedyś odcinek z Fortnite'a, ale z Fortnite'a. O. Okej.
Chciałbym.
Powiedzieć coś? Jesteśmy we dwójkę.
O kurde.
<laughs> Za 15 sekund się zacznie, dobra.
Dobra.
Dobra, nie wpryw. Dobra. Ej, dobra.
O kurde. 2 na...
A ja...
Ej, dobra widzowie, gramy 2 na 2.
Ej, ja podziękowałem busowi, a ty nie. Ale się wylamus.
Gramy 2 na 0, dobra.
Ej, bo ja spadam tańcząc. Ej, skrzynka.
Gramy 2 na 0, ej.
Skrzynka.
Boję się.
Skrzynka. Wszystko biorę. Ej, legendarna snajperka! Czego ja mogę?
Ej, dobra, dużo. Ej, masz tutaj kogo strzelać, nie?
No, jestem tak podjarany. Co to?
Nie, dobra. Zmieniamy tego w... Ja wylatuję z mapy, nie?
Dobra. To będzie nasza podsumowująca ocena, tak.
Nie, zmieniamy na... Musimy sprawdzić to Legacy, no. Po prostu nikt nie gra w normalnego tutaj. Wszyscy grają Legacy.
Uhu.
O, jestem pod mapą. Dobra, chodź w to Legacy, chodź w to Legacy.
Ścigamy się?
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
O!
<laughs> Czuję się jak Superman. Ej, damy słońce, chodź. Wygraliśmy!
Ej, pierwsze miejsce! O! Kliknij Return to Legacy.
O, dobra. Dobra, widzowie.
Teraz Legacy. Legacy, kliknij Legacy, ja już wszedłem.
Też. Space.
A, czemu tak szybko leci?
To ja wyskakuję. Nie podziękowałem kierowcy busa. Co ja teraz robię?
Ja jestem na końcu, idź na koniec, idź na koniec, idź na koniec.
Widzę cię jak coś.
Idź na...
Jak coś, to cię widzę.
A.
Ej, ale to jest dobra nawet gra.
Dobra.
Ja jestem na tej wieży strażniczej, bo to jest skrzynka.
10 osób.
Ej, potem
Mniej w to gra, ludzi w to mniej gra niż na tamtego, ale gra jest szczerze lepsza niż nawet ostatnia.
Nie.
No tylko, że mało ludzi masz na serwerze.
Ja mam tylko dużą potkę, ale ja jej nie chcę marnować. Bo ja jestem taki OG i ja wiem, że się nie opłaca. Ile to jest skrzynek na tej jednej wieży?
Ogólnie budowanie jest jak w zwykłym Fortnite.
Ej, legendarna broń!
Nie no dobra, nie będę kłamał, bo się nie da edytować.
Legendarna broń! Czaisz to? W drugiej skrzynce.
Ej, co jest? Ej, ja też! O.
O, a ta gra jest dowolona.
Ej, dobra, chodź kogoś dojechać, chodź kogoś dojechać.
No tak. Ale gdzie ty jesteś? Musimy się odnaleźć. Ej, bo to są... Pewno tutaj ktoś był, bo te skrzynki są pootwierane. Ej, są te! Te.
Boję się. O kurde, boję się.
To ty? Przeskoczyłeś mi?
Chodź, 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 chodź.
Ej, bo dwie duże potki.
Wypiję dwie. Tylko nie wiem, jak się pije. O, chyba E. Gdzie ty jesteś? Ej, dobra, to ty tutaj dowodzisz budując. Tak?
Tak, ja tutaj dowodzę budując, dobra. Szukamy kogoś.
A ja mogę zedytować.
Szukamy jakiegoś zioma. Co?
Ej, no.
Da się edytować? Co jest?
Czemu mnie zostawiasz? Pomocy.
Co jest? Da się edytować? Ej, dobra, robimy klan w tej grze.
Co robi? <laughs> Dobra. Tylko to znika po sekundzie. Chodź. Chodź, ja chcę jakiś typów znaleźć. Chodź. Na górę.
Idę.
Trzeba kogoś namierzyć.
Idę.
Tylko ja myślałem, że tutaj ktoś mieszka, bo tu jest taki dom.
9 osób jest. Razem z nami jest 9 osób, więc to będzie ciężkie dosyć znaleźć typa.
Ile? 4 skrzynki! Ale to jest super.
Dobra, Laczek, ale my się stakujemy skrzynki, a nie ma typa żadnego.
Bo jak jestem bogaty.
Jeszcze tam, ja pamiętam, jak to kiedyś grałem, jak byłem maluchem.
Gdzie ja mam iść? Ej, myślisz, że jak zeskoczę, to umrę?
Chodź za mną, za mną, za mną. Nie.
Testować? Nie umarłem.
Testować, testować.
No nie ma żadnego typa.
No kurna, gdzie są typy?
Są największe minusy tej gry. Ja nie wiem, gdzie oni są, bez kitu. Gdzie są jakieś ludziska?
To się jest dużo. To są boty czy co? Nie no, to nie mogą być boty.
A jest!
500 osób gra w tę grę.
Jest! Tu, na tym dachu.
Gdzie? Gdzie?
Tu, 40.
Idę, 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 idę.
Tam idzie! Chodź, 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 chodź! Dojazd mu robię. Leży jakiś typ. Patrz.
Czekaj, czekaj.
Tu jest gdzieś jego kolega. Ej, skillofa?
O kurna, tak, skillofuj go, skillofuj go. Nie, czekaj, kucaj przy nim.
Uuu. <laughs> Jak się Ale Bambik.
S? S? S?
Nie, ale tak jakby S. Ej, chyba był jeszcze jego kolega.
Ej, zrzut, zrzut, zrzut.
Ej, zrzut?
Uuu.
<gasps> Uuu, ty jesteś chyba jacyś zarobieni.
Jaram się, jaram się.
Ja jestem zarobiony do końca życia, nie żeby co.
I będą komentarze, że mamy za dobry drop. Że to musi być jakiś fake.
A ja myślę, mi się wydawało, że to jeszcze ktoś jest, albo tylko on tu był. Mogło mi się pomylić.
Ej, dobra, ale mamy zabitego typa.
No ja jestem dumny z tej gry już.
Ja też. Ja też jestem dumny.
Wyglądało na gorszą. Dobra, mogę ściany rozwalać i wszystko. I to daje mi normalnie budulec. Dobra. Na ile oceniasz tą grę?
Czekaj. Sprawdzam. Ej, no da się, każdą rzecz da się rozwalić.
Na ile oceniasz tą grę?
Dobra. Ja oceniam tą grę na 9. Dałbym 10, gdyby byli... Ej, typ wchodzi, typ wchodzi, typ wchodzi.
Plecy mi robi. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Top 10 lat.
Ty, typie!
Dobra, to jednak jestem prawdziwym Fortnite'owcem.
Leży? O, czekaj, robimy te.
Co to? Co to?
To ja to zrobiłem, dawaj. Robimy BUM! Buchy.
Super ta gra jest, powiem ci. No.
Dobra. Jaka ocenka, Laczko?
Co ty robisz?
Jaka ocenka, Laczko?
Ej, bo on tu zaraz wróci.
Dobra, jaka ocenka, Laczko?
Ja daję temu 9.
Ja też daję 9, bo typów nie ma.
Snajpi w nas! Tam jest!
Gdzie?
Snajpi nas bez snajperki. Tu, tu, tu.
Ludzie!
To jest jakaś inna typiara.
Ludzie! Grajcie w to, ludzie!
Ej, umieram, umieram, umieram!
Grajcie w Battle Royale.
Umarłem.
Ej, ja też!
Co to było? Ona jest jakaś dobra.
Boję się. Dobra, ocena była?
Dobra. Tak, ja daję 9.
Ja też daję 9, bo ludzi nie ma.
No.
Ale dobra, dobra gra.
No. Dobra, żegnam, widzę, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i pa.